Kaczorowska odpowiada na zaczepki Patyry. Nagle wtrącił się Rogacewicz. Kilka dni temu media obiegła informacja o wezwaniu przedsądowym, które Agnieszka Kaczorowska skierowała do TV Republika. Powodem była kontrowersyjna wypowiedź Rafała Patyry, który na antenie porównał aktorkę do seryjnego mordercy, jeśli chodzi o serca męskie i przy okazji małżeństwa. Choć sprawa wydawała się zakończona, prezenter ponownie nawiązał do tematu, wywołując kolejną falę komentarzy. Rafał Patyra sam w przeszłości zmagał się z oskarżeniami o niewierność. Jednak i tym razem pozwolił sobie na ironiczne słowa skierowane do Agnieszki Kaczorowskiej. Pani Agnieszka K. W wywiadach prasowych mówi, że jest osobą pamiętliwą. Doceniam uczciwość, potwierdzam, że tak rzeczywiście jest. Natomiast ja nie jestem pamiętliwy. Pani Agnieszko, o całej sprawie zapomniałem już na śmierć. Potwierdzam, może pani całować i kochać, choćby na zabój, kogo tylko pani chce. Pod warunkiem, że będzie to miłość aż po grób, powiedział Patyra. Agnieszka Kaczorowska odpowiada na zaczepki TV Republika. Nagle wtrącił się Marcin Rogacewicz. Słowa te wywołały mieszane reakcje, a w sieci pojawiła się fala krytyki wobec dziennikarza. Wielu internautów zarzuca mu hipokryzję i brak taktu. Do sprawy odniosła się sama Agnieszka Kaczorowska, która w towarzystwie swojego partnera, Marcina Rogacewicza, została zapytana o komentarz podczas próby do programu Taniec z Gwiazdami. Reporterka Pudelka zapytała, jak para reaguje na kolejne słowa Rafała Patyry. Marcin Rogacewicz, słysząc fragment wypowiedzi dziennikarza, zrobił wymowną minę, po czym skomentował. Naprawdę ludzie tak to komentują? Jeszcze tego nie czytałem. Agnieszka Kaczorowska dodała. Wszystkie słowa wypowiadane przez kogoś na temat kogoś innego świadczą o tej osobie, która to wypowiada. Na zakończenie Rogacewicz dodał krótko. Pozdrawiamy bardzo serdecznie.